Cześć, witam serdecznie. Ja nazywam się Grzegorz Jasionowicz i w dzisiejszym materiale dowiesz się o 5 podstawowych błędach, które robią marketerzy i nie tylko podczas puszczania kampanii reklamowej w systemie MetaAds, a dawniej na Facebooku i Instagramie. Także zaczynamy. Na tę okazję przygotowałem dla Ciebie prezentację, tak aby żaden z błędów mi nie uciekł. Ale na początku, jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam Cię do kontaktu mailowego kontakt@gjasionowicz.pl. Chętnie odpowiadam na maile. No i jeśli ufasz, że ten materiał będzie dobry, to zostaw lajka w górę, no i subskrypcję, ponieważ to bardzo, bardzo mi pomoże. Jaki mamy błąd pierwszy? Niewłaściwe określenie grupy docelowej. Może słyszałeś o czymś takim jak budowanie persony, że wymyślamy sobie osobę, której będziemy sprzedawać jakiś produkt, czy robić dla takiej osoby marketing i że ona musi mieć tam wiek, że określamy sobie liczbę dzieci, jej stan materialny i tak dalej, i tak dalej. No i to fajnie wygląda w teorii, ale jak zderzymy to z praktyką, to często okazuje się, że zarówno mamy klientów w wieku, nie wiem, 60 lat, jak i takich, którzy dopiero wchodzą na rynek taki zakupowy i mają na przykład lat 18 i również są naszymi klientami. Także na przykład jeśli my sobie wpiszemy jakąś personę i określimy ją, że ona powinna mieć jakiś wiek, nie zawsze się to sprawdza. Czyli niewłaściwe określenie grupy docelowej. Czyli nie znamy do końca osób, które od nas kupują, czy które mogą od nas kupić. Więc to, co trzeba zrobić, to postarać się taką grupę zdefiniować, ale już na podstawie danych, które mamy. Jeśli zaczynasz dopiero, to tych danych prawdopodobnie nie masz, ale jeśli już puszczałeś jakieś reklamy, no to jakieś dane demograficzne posiadasz, czyli te osoby w jakim przedziale wiekowym są, czy są to mężczyźni, czy są to kobiety, jakie mają zainteresowania. Można też to u konkurencji podejrzeć w bibliotece reklam i zobaczyć, na kogo oni targetują te reklamy i na przykład w ten sposób się wzorować. Korzystanie z narzędzi Facebooka do zawężania grupy odbiorców, czyli możemy tutaj jeszcze wybrać zainteresowania czy osoby, które pracują na konkretnym stanowisku. Wiem, że Facebook powoli się z tego wycofuje. Cała Meta jakby chce dążyć do tego, żeby te reklamy były puszczane jak najbardziej automatycznie, więc może w przyszłości się okazać, że tego już nie będzie. Następnie możemy testować różne warianty targetowania. Ja zazwyczaj, gdy puszczam reklamy, to tych grup jest na przykład 10 i widzę, która lepiej działa, która działa gorzej i ta, która ma dużo gorsze wyniki, po prostu jest wyłączana ze względu na to, że żeby nie przepalać tego budżetu reklamowego. Teraz mamy błąd numer 2. Brak jasno określonego celu kampanii lub błędnie określony cel. I teraz takie najpopularniejsze cele to albo, że chcemy coś sprzedać, albo pozyskać od kogoś kontakt, czyli żeby zostawił nam swoje dane mailowe i na przykład imię i nazwisko, numer telefonu, żebyśmy się mogli do niego odezwać. Jeśli to jest Twoim celem, no to nie możesz puszczać sobie kampanii na ruch, tylko puszczasz wtedy kampanię na leady. Czyli jeśli próbujesz trochę oszukać system przez to, że puścisz inaczej tę reklamę i myślisz, że czemu ona nie działa, no to właśnie dlatego, że ma źle określony lub brak określonego celu. Co możemy zrobić? Właśnie ustalić ten konkretny cel, czyli jeśli chcemy sprzedać, no to ustawiamy cel na sprzedaż, a nie ustawiamy celu na ruch, bo ruch nas nie interesuje. Facebook nie wybierze wtedy tych osób, które mają od nas kupić. I tak samo, jeśli chcemy pozyskiwać leady, no to są również na to specjalną kategorię wybieramy, że chcemy pozyskać kontakty, no i to trzeba wybrać, a nie dajemy wtedy na zasięg, na częstotliwość, na aktywność i tak dalej. Te rzeczy nas totalnie nie interesują. Właśnie wybieramy odpowiedni cel kampanii, o którym przed chwilą powiedziałem, no i dostosowujemy treść i format reklamy do wybranego celu. I teraz tutaj najlepszą metodą jest po prostu metoda prób i błędów, czyli próbujemy do momentu, do tego, który aż coś nam tak przysłowiowo zażre. Czyli do momentu, w którym Twoja reklama będzie na tyle skuteczna, żeby osiągać zadowalające przez Ciebie ROASy, bądź też określoną liczbę osób. Możemy też w tym całym procesie podzielić sobie ten nasz cel na kilka etapów, czyli na przykład pierwszym etapem może być odwiedzenie jakiejś strony, kolejnym etapem może być kierowanie na przykład na osoby, które odwiedziły konkretną stronę bądź spędziły tam określoną liczbę czasu, a następnie możemy ich próbować właśnie przekonwertować, czy to na klientów, czy to na leady. Więc dostosowanie tej treści i dostosowanie komunikatu myślę, że będzie tu bardzo ważną rzeczą. Nieoptymalizowanie reklam pod urządzenia mobilne. Ponad 90% ruchu, który obserwuję u siebie na stronie, jest on z urządzeń mobilnych. Mam dostęp też do kilku innych stron i to się waha między 70 a 90% osób korzysta z telefonu w celu sprawdzenia czegoś, w celu zakupów, w celu zapisania się, zostawienia kontaktu. Więc musimy wziąć to pod uwagę, że nie możemy po prostu ignorować tych urządzeń mobilnych. Więc musimy tworzyć reklamy z myślą o o wyświetlaniu na smartfonach, czyli musisz po prostu tworzyć ten format pionowy. I tak naprawdę trzeba tworzyć format i pionowy, i format kwadratowy, tak aby w zależności od tego, gdzie nasz użytkownik będzie korzystał, żeby ta reklama do niego dotarła we właściwym formacie. No i to, co powiedziałem, używaj również odpowiednich formatów i rozmiarów grafik, ponieważ to nie jest tak, że samym wideo stoi tylko nasza kampania. Ostatnio tworzyłem kampanię na leady i okazało się, że czyli na potencjalnych klientów, i okazało się, że jednak wygrały grafiki, więc wszystko zależy od branży, od tego, jaki to jest materiał wideo, jak on jest przedstawiony i czy w niektórych branżach czasem lepiej będzie działać grafika, a w niektórych zdecydowanie będzie lepiej działać wideo. Testuj wygląd reklam na różnych urządzeniach przed publikacją. Meta daje Ci taką możliwość, że jak już zauploadujesz sobie reklamę, to masz możliwość podejrzenia jej i wtedy będziesz wiedział, jak ona będzie się wyświetlać innym użytkownikom oraz jak będzie ona wyglądać na innych urządzeniach, czyli zarówno na urządzeniach mobilnych, jak i na komputerach. Więc musisz wziąć pod uwagę to, żeby sprawdzić to, jak Twoja reklama będzie wyglądać, ponieważ jeśli dasz za dużo tekstu, może się okazać, że zostanie ona gdzieś ucięta, przez co będzie po prostu wyglądać źle. Więc już miałem kilka razy takie sytuacje, że puszczaliśmy reklamy i okazało się, że nasze wezwanie do działania było po prostu przycięte, ponieważ było ono za nisko, więc trzeba było tą reklamę poprawić właśnie przez taki test wyglądu na różnych urządzeniach. Kolejna rzecz, którą dostrzegam, to jest brak wykorzystania remarketingu. Jeśli nie wiesz, co to jest remarketing, to jeśli dotarliśmy już do jakichś osób w naszym otoczeniu, w którym po prostu celowaliśmy z reklamą, no to mamy już zebrane na ich jakieś dane. Dane na jakichś stronach odwiedzali, jeśli mamy poprawnie zainstalowany piksel Facebooka, dane demograficzne, czy są to mężczyźni, czy są to kobiety. Więc wykorzystywanie tych danych w remarketingu jest wręcz kluczowe do tego, aby na przykład osoby mogły dokończyć sprzedaż, czy podesłać im jakiś inny komunikat. I teraz tak, często jeszcze zdarza się, że na przykład piksel Facebooka gdzieś nie działa. Czyli na przykład mamy zainstalowany ogólnie piksel Facebooka, ale nie zlicza nam leadów, czyli nie zlicza nam tych zdarzeń, że już kontakt został przez kogoś zostawiony na naszej stronie bądź w formularzu. Więc zawsze polecam przejść całą ścieżkę w momencie, kiedy już wypuścisz kampanię, po to, żeby właśnie zweryfikować, czy wszystko się nalicza poprawnie i czy wszystko mamy właściwie zainstalowane. Twórz niestandardowe grupy odbiorców na podstawie interakcji ze stroną.
Tak jak powiedziałem wcześniej, możesz stworzyć niestandardową grupę osób, która odwiedziła konkretną stronę, czyli na przykład w moim przypadku, jeśli tworzyłem webinar, to gjasionowicz.pl/webinar mogę stworzyć dokładnie reklamę na osoby, które właśnie były na tej stronie, bądź mogę stworzyć również grupę niestandardowych odbiorców, które przeszły przez zdarzenie lead, o tak to sobie nazwijmy. No i w tym momencie mam po prostu taką grupę odbiorczą i mogę do nich robić remarketing. Kolejna rzecz, kieruj spersonalizowane reklamy do osób, które odwiedziły Twoją stronę, czyli jeśli już wiemy, że ta osoba na przykład była w koszyku i koszyk porzuciła z jakichś względów, ponieważ zadzwonił sąsiad, zadzwonił dzwonek, cokolwiek innego się wydarzyło, dziecko się rozpłakało i nie mogła tych zakupów dokończyć, no to właśnie kierowanie spersonalizowanej reklamy w stylu hej, coś zostało w Twoim koszyku jest jak najbardziej w porządku dla osób, które właśnie były w tym koszyku i z tego koszyka nam w jakiś sposób uciekły. Mamy następnie brak śledzenia i analizy wyników. To jest kolejny błąd w reklamie na Facebooku, że na przykład nie wiemy, jaki mamy ROAS, nie wiemy, jaki mamy koszt za kliknięcie, nie wiemy, jaki mamy koszt za dotarcie do 1000 osób, bądź zupełnie jeszcze inne rzeczy. Więc to, co zalecam, to regularnie monitoruj kluczowe wskaźniki efektywności reklam. To jest bardzo ważne ze względu na to, że wtedy mamy pole do optymalizacji, ponieważ jeśli mamy na przykład wysoki CTR na reklamie, a nikt nie kupuje, no to prawdopodobnie może być coś ze stroną, ponieważ to świadczy, że reklama działa, reklama performuje i ludzie na nią odpowiadają, czy w nią chętnie klikają, a na przykład nie ma zakupów. Może to też świadczyć o tym, że oferta jest źle dostosowana, czyli mamy ofertę, coś pokazujemy w reklamie, a następnie nie dotrzymujemy obietnicy w ofercie i ktoś po prostu jest rozczarowany, no i wychodzi z naszej strony. Więc mierzenie tego wszystkiego pozwala nam na określenie, w którym elemencie będziemy musieli co poprawić. Testuj różne warianty reklam i porównuj ich skuteczność. To już powiedziałem też wcześniej, ale jeśli będziemy testować różne formaty i właśnie w różnych kategoriach je umieszczać, to będziemy mogli w łatwy sposób najskuteczniejszą reklamę sobie w krótkim czasie wyłonić. Z tego, co ostatnio konsultowałem właśnie ze specjalistami z Facebooka, otrzymałem informację, że takim optymalnym rozwiązaniem to na jeden zestaw reklamowy mieć około 3 grafik łamane na wideo, czy na przykład może być dwie wideo, jedna grafika, albo dwie grafiki, jedno wideo i taki zestaw sobie testować i z tego próbować wyłonić po prostu najbardziej optymalny optymalny dla nas wariant graficzny. Jeszcze na bieżąco optymalizuj kampanię na podstawie uzyskanych danych. Czyli jeśli widzimy, że coś nie działa, to nie idziemy w to, tylko zastanawiamy się, co trzeba zrobić, żeby nam działało. A jeśli coś działa, to robimy po prostu tego więcej. I nie ma tutaj zbytniej filozofii, a często widzę, że ludzie za bardzo kombinują. Czyli jeśli coś zadziałało wczoraj, ale dzisiaj już nie działa, no to trzeba wymyśleć znowu jakiś nowy pomysł, aby nam ta kampania ruszyła i abyśmy byli zadowoleni z efektów. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam na kontakt@gjasionowicz.pl. Znajdziesz to w opisie do tego filmu, a ja zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i zapraszam do kolejnych materiałów. Trzymaj się, cześć!